Siemano, dzisiaj na CaseDropie skrzyneczka Iron Chicken za dwanaście osiemdziesiąt będzie otwierana mm, tutaj ze skrzynek premium. Także zobaczymy. Przed tym zakładka daduj konto, oczywiście kodzik Svert, macie darmową sorry, skrzyneczkę Silver jeden na start, jeżeli jej jeszcze nie odbieraliście, no i bonus przy wpłacie oczywiście tutaj wszystkie metody płatności są, jakieś PaySafe karty i tak dalej, więc nie ma problemu. Evencik jeszcze jest. Zbieracie sobie prezenciki, na przykład tutaj w rankingu dostajecie skina lub kosę za odpowiednie miejsce, no albo wydajcie sobie w generatorze, w kartach lub w kapsułkach. No i dobra. Tyle, co tu miałem przedstawić. Idźmy do skrzyni mm, Iron Chicken. <clears throat> Zobaczmy, co nada. Co my tutaj mamy? Trochę tych skinów jest. Tutaj no te szanse są, no dużo w sumie ich trochę jest, więc no trzeba liczyć na to, że trafimy, bo ostatnio się te skrzynki dolne z kurczakami nie popisały. Trzeba jednak liczyć, że teraz im wyjdzie. Oj. No nie wyszło. Może teraz? Lepiej, bo jest Dżin. Dżin to jest na pewno lepiej niż tamte rzeczy. Dżin jeszcze jest do przeżycia. No. No, no, no. Takich rzeczy nie przyjmujemy do wiadomości, że takie trafiamy. Wiadomo. No, pipe down. Nie za dobrze. Nie za dobrze. Oj. Czekajcie. Dobra. I zróbmy tak. Siup. Może skip. O, Devourer. To jest spoko. Tylko niech da coś takiego nam fajniejszego. No z tych o, to bym przygarnął oczywiście. No o, pff, Morris. Kto chce Morrisa? Pyk. Ej. <laughs> Żebym za szybko naklikał. Się pobugowało. Nie. Halo? Halo? Czy mogę otworzyć skrzynkę? Jest to, jest to, jest to, więc jest git. Dobra, czekajcie, tu coś się pobugowało, trzeba poczekać. Jean Monster Call. No i jeszcze raz sobie otwórzmy taką, takiego Iron Chickena. Co jest, kurwa? Gdzie jest moja skrzynka? O, takie coś trafiliśmy. Co tu się dzieje? Dlaczego tu mi ze skrzynki wywala?
Ty, ktoś mi kompa hakuje. No nie wiem. Dobra, ostatnie trzy. No i Shred. No i Polimak. Dobra, jak tutaj wygląda sytuacja? Jest sto dwadzieścia cztery złote. Czyli no nie za dobrze. Nie popisują się te skrzynki z kurczakami. Albo to moje po prostu szczęście. E, pójdźmy na kontrol jeszcze. Szybciutko. Weźmy sobie taką stówkę tutaj. Z taką dyszkę tutaj. O, zróbmy taki pyk za czterdzieści osiem złotych skrzynka i no nie, małpi biznes. Tego nie chcemy. Zróbmy tak. O, lepiej. I jeszcze raz mi daj. I ja mogę kończyć, ja zadowolony. No nie. Dobra. Zróbmy coś takiego. trzysta tutaj. Tutaj takie czterdzieści pięć, o taktyczne, o fejzik. Zróbmy tak. I skrzyneczka za sto siedemdziesiąt złotych. Proszę. Siedzi. Dobra, zostawiam to. Także ja wam dziękuję za obejrzenie odcinka. Słyszymy się oczywiście w następnym. Pamiętajcie o używaniu kodziku Svert, a i też wbijajcie sobie na streamki, bo tam są skiny dla was, yy, rozdawane. I tyle. Miłego, cześć.